Opole, miasto akademickie, to jest bez studentów, bez uczelni wyższych, Uniwersytetu Politechniki Opolskiej i jeszcze innych uczelni, to jest kilka tysięcy czy kilkanaście tysięcy mniej osób w, w Opolu. To jest, to są mniejsze finansowanie, to jest mniejsze, mniejsze finansowanie w mieście, bo warto zwrócić uwagę, że dwie czołowe uczelnie w Opolu, czyli Uniwersytet Opolski i Politechnika Opolska, to jest ponad sto milionów, ponad dwieście milionów, przepraszam, budżet. Plus, opierając się na badaniach koleżanki z Wydziału Ekonomii i Zarządzania, która stwierdziła, że studenci w normalnych czasach zostawiają tutaj sto pięćdziesiąt milionów rocznie.
Około sześćdziesiąt jeden milionów są to środki, które przeznaczyli na zakupy, albo na zakupy żywnościowe, albo odzieżowe, obuwnicze, ale wydaje mi się, że to dosyć interesujące, że przeznaczają również pieniądze na zakup paliwa, właśnie akurat w Opolu. Wydają, czy wydawali około dwudziestu siedmiu milionów na usługi i mam tu na myśli głównie usługi gastronomiczne, rozrywkowe, rekreacyjne i około dwudziestu milionów przeznaczyli na opłaty na studia. Należy zakładać, że pewna grupa studentów jednak przyjechała do Opola mimo nauki zdalnej, ale na pewno jest tak, że ym, nauka zdalna ograniczyła mobilność za wykształceniem. Do tej pory w Opolu studiowało kilkanaście tysięcy studentów, z czego znaczna część, bo około osiemdziesiąt osiem procent przyjechało tu na studia z innych miejscowości. Pewna grupa tych osób mieszkała w Opolu w toku studiów, więc ponosiła wydatki związane z utrzymaniem. A więc straty dla miasta, wydaje mi się, że należałoby szacować na, w milionach na pewno. Jedynym pewnym wydatkiem, który jest ponoszony mimo nauki zdalnej, to są opłaty za studia. Natomiast pozostałe wydatki jednak realizowane są, o ile są realizowane, raczej w miejscu dotychczasowym zamieszkania studentów. Wydaje się, że studenci są niezwykle ważni dla lokalnej gospodarki, są niezwykle cennym zasobem, a tą wagę wydaje mi się, że należałoby rozpatrywać z kilku perspektyw, między innymi z, z perspektywy krótkiego okresu, czyli obecności studentów w mieście w trakcie studiów, i z punktu widzenia długiego okresu, czyli tego okresu, który dotyczy już po, po uzyskaniu dyplomów przez studentów. I w krótkim okresie studenci wpływają na funkcjonowanie lokalnego rynku towarowo-usługowego, dlatego że korzystają podczas edukacji z szeroko pojętych usług w Opolu, czy to usługi handlowe, czy rozrywkowe, czy mieszkaniowe, a w zakresie funkcjonowania na lokalnym rynku pracy są najzwyczajniej w świecie pracownikami. W długim okresie natomiast miasto też trudno poradziłoby sobie bez obecności studentów, ze względu na to, że pewna część studentów chciałoby, czy deklaruje, że chciałoby w Opolu zamieszkać, chciałoby w mieście akademickim pracować, a więc wpływa na potencjał demograficzny, na potencjał gospodarczy i wydaje się, że absolwenci studiów wyższych stanowią niezwykle ważny potencjał inwestycyjny, to znaczy, że dzięki obecności absolwentów wyższych w mieście lokują się tu inwestycje.